Byłam dzisiaj na zakupach w takim marokańskim supermarkecie i bardzo ciekawe rzeczy tam mieli. Ja tam kupuję ten mój Black Seed Oil. I kupiłam tak, co to kupiłam? Kupiłam taką maskę do włosów na bazie majonezu. No ciekawe, jak to będzie działać. Zobaczymy. Później kupiłam takie serum Extreme Shine. Jakiś. Mają te wszystkie swoje marki, to jest gdzieś robione w Indiach, w Turcji, w Emiratach. Ups, nie mogę tego otworzyć. Ok, to jest takie. Te ceny są w ogóle śmieszne. To chyba kosztowało sześć dolarów, to kosztowało dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A olej z mięty sobie kupiłam dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Maść taką, ponoć jak ktoś ma jakieś problemy takie skórne, a mój mąż trochę ma, tak mu się skóra trochę łuszczy na czole. Także to jest na to, to też jakieś jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Mydełko Fa sentymentu, ale passion fruit to jest taki jakiś very nice uh, smell ma. I tutaj psyllium husk, czyli błonnik, a jak on się nazywa po polsku? Nie wiem, ale coś błonnik tam. Ok, tu jest mydło. <clears throat> Mydło takie fajne z różą. Ok, zobaczymy. Fennel seeds, czyli <coughs> anyżowe seeds, to jak ktoś ma, sorry, coś w gardle mam. <coughs> Jak ktoś ma jakieś problemy, nie wiem, z trawieniem i tak dalej. To jest co prawda tak jak candy w cukrze, no ale tam w umiarze to jest ok. I to jest najlepsze. Oh my god, ta pani mi poleciła, to jest tureckie. To jest bakłażan w sosie pomidorowym. To jest tak pyszne. Oh my god, jak u was jest jakiś turecki sklep, to weźcie, zobaczcie. I to też jakieś trzy dolary czy coś takiego, że kupiłam pięć. Na lunch właśnie robię quinoa z warzywami i do tego dam to. No i takie moje zakupy egzotyczne.